Zagrałem z moim widzem, ale nie wiedział, że jak wygramy, to będzie mógł wybrać sobie skina. Zobaczcie, jak zareagował.
FTKubuś?
Co tam?
Ej, mogę z tobą zagrać?
Dawaj.
Dzięki. Mam, F, mam kod FTKubuś, jakby co.
<laughs> Spoko.
Ja tak mnie zawsze zastanawia, skąd bambiki mają tak szybko skiny. Pewnie im koledzy pewnie coś kupili.
A co jak sobie sami kupili?
Nie wiem, czy jeden tutaj nie jest, ale nie ma go.
Dobra, robimy tak.
Bo jeden... Mam go! O, no dostałem heada.
Dead jeden.
Uuu.
Dobra, już wiem, co zrobić.
Masz już taktykę.
No, pata. Tyk, tyk, cyk.
Uuu, ale goci. Co byś chciał teraz zagrać?
Zagrajmy w grę Wybierz coś sobie dzisiaj ze sklepu.
Naprawdę?
No.
Ja! Żartujesz?
Oczywiście, że tak. Wybierz.
Czy niech będzie ten topór mistrzów? Dzięki.